Hola familia! Rozpoczynamy drugi sezon naszej podróży kulinarnej. Dziś coś bardzo hiszpańskiego, czyli corrida! Opowiedziałem mojemu przyjacielowi Andrzejowi, że tęsknię za domem, za bikami. On na to, że w Wielkopolsce też są prawdziwe biki. Jeden telefon i jesteśmy na kaubojskie rancho. Hola! A może raczej oh yeah! Czas poznać gospodarza.
Hola familia!
Chodźcie, poznajcie się.
¿Qué pasa?
Julian, Mirek, dzień dobry.
Hola. Poznajcie się. Miło mi.
Dzień dobry. No, jesteśmy na zachodnich rubieżach Polski, w Puszczy Rzepińskiej. Mamy tu y, gospodarstwo Stary Młyn.
Stary młyn. I co, do czego był ten młyn? Do mąki czy do czegoś innego?
Tak, to był, tu była mielona mąka y, przed wojną. Do siedemdziesiątego czwartego roku ten młyn działał.
Jesteś stąd? Dokładnie?
Nie, jestem z Poznania, y, także prawie Wielkopolska.
Poznania. Prawie Wielkopolska. No to pokaż nam, co się dzieje tutaj.
Zapraszam.
Super.
To naprawdę urzekające miejsce. Piękny budynek z czerwonej cegły, atmosfera amerykańskiego rancha, spokój, cisza i ogromne szkockie biki Highland.
Fajnie.
Ale uroczo.
No to jak to kupiliśmy te trzynaście lat temu, to to wszędzie tu był krzaki, zarośla, także wszystko było trzeba wycinać, rewitalizować te wszystkie stawy.
Dżungla.
Bydło nie pomogło?
Yy, bydło bardzo pomogło, to są takie naturalne kosiarki, bardzo dobrze się sprawdzają tutaj w tych warunkach. Yy, bardzo dobrze się też zasymilowały, chociaż są ze Szkocji.
Ale co jedzą dokładnie?
Jedzą tylko trawę i zioła, yy, nic więcej, tylko to, co naturalnie rośnie tutaj na naszych terenach.
Ile masz krów tutaj?
Yy, łącznie mamy stado sto trzydzieści osiem krów na dwustu trzydziestu hektarach.
Na jakim obszarze?
Tutaj na tej działce jest czterdzieści dwa hektary.
I skąd to pomysł, żeby hodować krów? I takich dokładnie.
Taką rasę.
Taką rasę.
Dlatego postawiliśmy na taką rasę, bo to jest mało wymagająca rasa bydła, która zaspokaja się z tego, tak jak mówiłem, co rośnie na miejscu i, i, i
Mhm.
Czyli wyżre wszystkie chaszcze, jak to mówią.
nie wymaga... Nie, tak, trawę, zioła, odrosty drzew, gałęzie, także taki naturalny ogrodnik.
Wszystko pięknie, familia. Ale Mirek obiecał, że nauczy mnie prawdziwej kaubojskiej sztuczki. Oto jak zawodowcy wołają swoje stada.
To co, wołamy krowy?
Venga, vamos. Ja też umiem.
Ogromne hajlandy onieśmielają hiszpańskiego podróżnika. Ale krew w żyłach się gotuje.
Toro!
Eh, czas na corridę!
Toro!
Napięcie rośnie. Vamos, vamos, nacieramos! Dawaj! No vamos! Ole! Płochliwe te wiki. Pewnie dlatego, że są ze Szkocji. Nasze hiszpański to prawdziwe caballeros. A propos, po czym poznać prawdziwe caballero? Nie wiecie? To wam pokażę.
Familia, wiecie, która jest największa odwaga, walor? Kto ma najwięcej cojones, co ma robić w Hiszpanii? Łapać toros a cojones. Mm.
Dobra, a teraz czas na gotowanie. Byk na surowo. Idealne na prawdziwy mężczyzn.
Hola familia, dzisiaj jesteśmy z Mirkiem, już wiemy, co on robi dokładnie i teraz będziemy robić super potrawa, super biki toros de la muerte. E, co będziemy robić, señor?
Tatar.
Tatar, tatar, stick tatar, a cocinar! Dzisiaj będziemy gotować stick tatar, u nas się mówi tatar, tatar. To pochodzi z Tatarów w Polsce, czy skąd to jest?
Yy, to jest bardzo taka stara potrawa.
Mhm.
Yy, z tego co ja wiem, to jest potrawa, którą przygotowywali Tatarzy, którzy podbijali Europę.
A,
Pierwsze tatary były robione z koni, które zginęły w walce, krojone szablą, z surowego mięsa końskiego. Potem dopiero wprowadzono wołowinę.
próbowałeś kiedyś tatara z koniny?
Nie, nie jadłem. Jestem fanem wołowiny. A wiesz, dlaczego jedli na surowo?
Nie, czemu?
Żeby nie używać ognia, żeby nie było z daleka widać dymu z ogniska.
Co? Mamy super kawałek, mega thunder mięcho. Najlepsza wołowina w Polsce, tak czy nie?
Nie wiem, ja uważam, że najlepsza.
Jak to nie wiesz? No to najlepsza. No to będziemy kroić mięcho, mamy kilka dodatków. Jajka przepiórki.
Huevos de codorniz. Nasz akcent hiszpański będzie cecina de León. To jest e, wołowina suszona, wędzona. E, mamy trochę grzybów, bo musi być po polsku, trochę e, ogórków i do dekoracji będziemy używać e, róż. I to wszystko. A teraz, familia, najważniejszy moment. Krojenia mięcho, a mamy super mięcho, najlepsze. Czemu, Mirek, jest najlepsze? Powiedz mi.
No dlatego, że krowy są hodowane w pełnym szczęściu. Nie używamy w hodowli żadnej chemii, żadnych nawozów, żadnych jakichś wspomagaczy wzrostu. W związku z tym te krowy o jakiś czas dłużej rosną jak inne rasy krów. Przez to te mięso jest bardziej wyraziste, w smaku podobne do żubrów, bizonów.
Próbowałeś kiedyś żubra?
Kiełbasę żubra jadłem, ale tatara z żubra nie jadłem. No, ale
Ja próbowałem taki plasterek i trochę smakowało mi jak e, kaparę, nie wiem czemu dokładnie, ale ciekawe było tego.
mięso jak w rzeźni wisi jest bardzo bardziej czerwone jak mięso od zwykłych krów.
E, dokładnie co robiłem, kroiłem na plastrach, później na paski i teraz kroimy na bardzo drobne e, kostkach. Dobrze mówię?
Tak.
Dobrze mówię.
Jak prawdziwy tatar.
Jak prawdziwy tatar, tylko że nie mam sable. Dobra. No to teraz już mamy tutaj i kroję drobno. Dobra, familia, żeby było jasne, jak kroić tatara. Oprócz tego, żeby mieć mega thunder mięcho, musi się kroić najpierw na plastrach, później na e, na paski, on już umie, i później na kostkach.
Paski.
Mamy już gotowe mięcho. Idziemy dalej. Daj mi trochę tutaj e, oliwa, por favor, señor. Ale tylko troszkę. A teraz trochę te liści e, rukiew wodne, bo myślę, że też będę dawał trochę tego smaku, co te krowy jedzą wszędzie, nie? Tej natury, tej świeże, nie? E, zabieramy kilka tych e, liści i będziemy ich e, drobno kroić i dawać do oliwy. Dobra. Już mamy wystarczająco. Teraz kroję. Się robi taką kółka i się kroję. Pak, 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 drugą stronę.
I dajemy do oliwa. Super. Jeszcze do tego ostatnio byłem w podróży e, w Podlasie i zabierałem waszej polskiej trawy cytrynowe. Trawa żubrowa! To nie jest tylko do robienia wódki, senior. I nalewek. Dobry?
Jak żubrówka.
Dajemy trochę, żeby był ten smak i żeby był power. Na pewno to będę przypomniało trochę tych e, smaków żubrów, które rozmawialiśmy wcześniej, nie? Na pewno będę pomagał w tatarze. No to robimy to samo. Kroimy i dajemy do środka. Kroimy. Cieniutko. Próbowałeś kiedyś?
Tylko w żubrówce.
Tylko w żubrówce.
Mm, taka sama.
Taka sama, nie?
Mm.
No to myślę, że będę fajny aromacik. Dajemy do oliwy. E, mogę łyżka prosić, żeby mieszać troszkę? Dzięki. Mieszamy. Dobra. Daję trochę sól. A tylko troszkę, bo później będziemy da dawać więcej. A teraz to się nazywa Cecina de León. To będzie nasz e, smak hiszpański. Ja ci daję trochę, że... A ty mi mów, czy to dobre, czy nie. E, w León e, to jest miejscowość w Hiszpanii, e, które przez e, ludzi z Stanach powiedzieli, że mają najlepsze mięcho wołowe na świecie. To León e, to jest w Castilla León. Co myślisz o tym?
Dobre.
To jest taka szynka, to jest jak jamon, tylko że robione z krów i wędzone, tak? I dojrzewające. Będziemy trochę dawać, żeby był ten, ten aromat też. Kroimy na paski, na plastrach i na kostkach. Dajemy mięcho do środka. Ja będę próbował tego najpierw sam, bez tego, bo... Co, chcesz trochę?
Mm.
Nie? Boisz się?
Nie boję, ale chcę gotowe spróbować.
Takiej jakości mięso nie trzeba nic zrobić. To jest dobre, po prostu, tak, sobie, samo. Jakie to jest twoje ulubione potrawy swojej krów i...
No tatar, carpaccio.
Carpaccio. Ty lubisz krew, tak?
Tak, lubię dużo krwi.
Dużo krwi. Teraz kroję ogórki. Na ten, który będę chciał podawać, to są po prostu podatki. Ale twarde to jest. Co to są ogórki?
Są ogórki pastewne.
Pa pastewne, co to znaczy?
Są ogórki, które y, są stosowane do przetworów przemysłowych i do pasz.
A to, to jest jakiś specjalny gatunek ogórków?
Nie no, myślę, że, że
Spróbuj.
Małosolne.
Mało solny.
Kiszony. Ogórek kiszony, małosolny.
A dobry.
Dobry.
Dobra. Ma ogórki, teraz grzyby.
Grzyby.
Muszą być, nie? O panie. Beautiful. To na pewno jest stąd. Zobacz. Beautiful. Czy krowy jedzą grzyby?
Nie, nie jedzą.
Czemu?
No, bo, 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 bo jedzą trawę, ale ja jem grzyby.
Też grzyby, ja też. Jak nie ma mięcha, ja wolę grzyby nawet. A co, najla- co najbardziej lubią oprócz trawa? Czy tylko trawa?
Trawę lubią ym, młode gałązki z drzew liściastych, bardzo lubią y, odrosty, młode odrosty i igły sosen.
A teraz mięcho dajemy do środka. Trzeba mocno ciskać, żeby nie było żadnej powietrza w środku. Ale tatarek, familia. Dobra. Mamy to. Zostawimy tu. A teraz tak. Jajka przepiórka. Umiesz otworzyć?
Mm-mm.
Jedną ręką?
Nie.
Ja też nie. To nie się da. Moja mama zawsze mi powiedziała, że trzeba tak robić. Ciskać tutaj. Ale nigdy się mi nie udało. Ujba. Ale jaja. Otworzysz się. O, proszę. A teraz dajemy sól. Troszkę. Teraz pieprzu. Bo nie było. Ten, który lubi, no to daje więcej. Ten, który nie lubi, no to nie daje, nie? Jak zawsze. A teraz co? Trochę tych... E, mogę zabrać e, płatek w róże, poproszę? Zabierać? Będziemy e, dekorować. Ale zabrać po jednym, każdym. Dzięki. Jadłeś kiedyś róża? Znasz ma, e, mermolada z róży, nie?
Podoba ci się?
Podoba. Spróbujmy.
No spróbujmy. Familia! Super tatarek, super krowas i toros. Mieszamy, mieszamy. A te co, bez róża, tak?
Ja nie chcę róży.
No to proszę. Próbuj.
Mm. Doskonałe, bardzo dobre.
Tak? Na pewno? Nie kłamiesz?
Nie, nie kłamię.
Tak?
Super. Mogę jeszcze?
No jak najbardziej. Jak przekonać kolega, który lubi krwi, dawać róże do tatara? Kolej na wielkopolski smak.
Widzimy się za tydzień. Czeka na nas mnóstwo gotowania, smakowania i podjadania. Adios amigos! Smacznego!